Obchody Narodowego Święta Niepodległości to dobra okazja, by przypomnieć o patriotyzmie oraz by oddać cześć i pamięć tym, którzy polegli w obronie ojczyzny. siódmego listopada Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w Policach obchodziło rocznicę odzyskania niepodległości.
jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku celebrujemy obchody sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości. Jest to wyjątkowy czas dla wszystkich Polaków, a najbardziej dla tych, którzy walczyli o wolność swojego kraju. Dzisiaj chcemy oddać im cześć, wyrazić szacunek i podziękować za działania na rzecz odzyskania przez Polskę niepodległości.
W uroczystości każdego roku uczestniczą przedstawiciele władz samorządowych.
Mamy wrażenie, że coraz bliżej jest wojna naszych granic, pojawiły się nowe problemy, ale wierzę, że będąc razem, wspierając się, współpracując, damy sobie z tym radę. Mamy zobowiązania wobec, wobec dawnych pokoleń, wobec przyszłych pokoleń i będąc razem na pewno podołamy.
Opiekunowie i terapeuci przykładają wielką wagę do kształtowania wśród podopiecznych świadomości i postaw patriotycznych, uczą ich szacunku do państwowych symboli i przekazują wiedzę o dziejach i bohaterach tamtych wydarzeń.
Wpływu na losy kraju przyczyniali się wszyscy. Od rozporządzeń władców i polityków po pióro poetów i nuty muzyków. Moc umiłowania ojczyzny i troski o nią w duchu sumienia przedstawia wiersz Wisławy Szymborskiej Gawęda o miłości do ziemi ojczystej.
Ziemia ojczysta, ziemia policka, to tu przyszło nam służyć, żeby budować lepsze życie, godne życie. Ale nie jesteśmy sami. Samorządy, powiat policki, gmina Police i również inne gminy. Wspólnie działamy, żeby to, co nasi dziadowie wywalczyli, wolność, mogło godnie żyć i być i trwać tu na tej polickiej ziemi.
Wolna ojczyzna dla osób z niepełnosprawnościami oznacza również, że jest ona pozbawiona wszelkich barier i ograniczeń, które na co dzień mogą utrudniać im życie.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos Rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My mówili, żeśmy stumanieni, nie wierząc w to, że chcieć to móc. Lecz trwaliśmy osamotnieni, a z nami był nasz drogi wódz.